Niczego nie jesteś w stanie przed Bogiem ukryć. Wszystko Bóg widzi. Bóg widzi wszystko, każdą naszą myśl, każdą naszą intencję. Każdy czyn jest przez Pana Boga widziany. Choćbyśmy chcieli od Niego uciec, to się nie da, bo On jest zawsze blisko. Jak Go doświadczyć? Jak, jak doświadczyć miłosiernego Boga, żeby On nie był za, na nas zagniewany, żeby nie traktował nas jak faryzeuszów i uczonych w piśmie, bo dzisiaj znowu czytamy: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, biada wam, bo jesteście obłudni, nie ma w was prawdy. Co zrobić, żeby nie usłyszeć takich słów? Zacznij słuchać Boga. Zacznij słuchać Jego słów. Zacznij czytać Jego słowa. One są na szczęście spisane. Coraz częściej są tłumaczone Jego słowa na nasz, ten dzisiejszy język i coraz częściej możemy zrozumieć, co Jezus wypowiedział dwa tysiące lat temu, a zostało spisane przez Mateusza, Marka, Jana, Łukasza, przez Jego apostołów. Słowo Boże ma to do siebie, że jeśli je przyjmujemy z wiarą, to ono oczyszcza nasze wnętrze. Jest ono jak jedzenie. Jedzenie ma wielki wpływ na to, jak się czujemy, na to, czy jesteśmy zdrowi, czy chorujemy. I podobnie ze Słowem Bożym. Słowo Boże przyjmowane z wiarą ma to do siebie, że ono oczyszcza nasze wnętrze, oczyszcza naszą duszę. Uzdrawia też nasze ciało, uzdrawia naszą duszę. Słowo Boże ma taką moc, że może nam przebaczać grzechy. Ksiądz, wypowiadając Słowo Boże, a widząc nasze, nasz żal za grzechy, naszą skruchę, postanowienie poprawy i zadośćuczynienie, widząc to wszystko, ma obowiązek wypowiedzieć te słowa: ja odpuszczam Tobie grzech w imię Jezusa, ja odpuszczam Tobie grzech. Idź, Pan odpuścił Tobie grzech, idź w pokoju. Jesteś czysty, jesteś wolny. Jesteś lekki jak piórko. Jesteś nowym człowiekiem. To, co dawne umarło i nie istnieje teraz, wszystko Bóg czyni nowe przez Słowo Boże. Spodobało się Bogu oczyszczać nas przez Słowo Boże. Nawet przez to karcące słowo, które mówi: biada ci, człowieku. Jesteś nieuczciwy, jesteś egoistą, jesteś zły.
To słowo może nas obudzić ze snu, może nas oczyścić, jeśli jest przyjęte z wiarą. Ja czegoś takiego doświadczyłem osiemnaście lat temu. Ksiądz odpuścił mi grzechy po dziesięciu latach niebycia w kościele, po dziesięciu latach nieżycia z Bogiem, życia po swojemu. W końcu postanowiłem dość, nie chcę tak dalej żyć, ja po prostu nie umiem dalej żyć, nie ma we mnie życia, jest we mnie jeden wielki lęk, boję się wszystkiego i wszystkich, boję się życia, mam dopiero dwadzieścia dwa lata. I Bóg mnie obudził swoim słowem. I to słowo ma taką moc, że ono trwa we mnie już osiemnaście lat. Pamiętam to słowo i cały czas nieustannie szukam jego słów. Czytam Pismo Święte tak długo, aż je zrozumiem. Bo w przeciwnym razie będę podobny do tego człowieka, który, który jest podobny do drogi, na którą padło ziarno, a ziarno jest Słowem Bożym, i przyleciały ptaki i wydziobały to ziarno, to Słowo Boże, bo zostało ono niezrozumiane, niezrozumiane, nieprzyjęte. Więc przyjmij Słowo Boże, szukaj Słowa Bożego bardziej niż pieniędzy, niż miłości od drugiego człowieka, bardziej niż pracy, bardziej niż informacji, bo dzisiaj człowiek jest też uzależniony bardzo od informacji. Często patrzymy w te komórki i szukamy informacji, co się dzieje w świecie, a nie są to Słowa Boże i ono, ono budzą w nas ciekawość, doświadczamy różnych emocji, uczuć, oglądając filmy, słuchając muzyki, ale jeśli to nie jest Słowo Boże, to to nas nie oczyści, to nas nie podniesie. Słowo Boże ma taką moc, może cię podnieść. Szukaj tego Słowa Bożego. Ono na początku wydaje się jak czerstwy chleb. Jak mam zjeść czerstwy chleb? Nie da się czerstwego, czerstwego chleba zjeść. Da się, jeśli <laughs> jesteś głodny, jeśli jesteś bardzo głodny, to da się zjeść nawet czerstwy, zapleśniany chleb. Rozkochaj się w Słowie Bożym, rozmiłuj się w Słowie Bożym, bo to Słowo sprawi, że twoja praca, twój trud zamieni się w szczęście. Pamiętacie przecież, bracia, naszą pracę i trud, mówi święty Paweł. Pracowaliśmy dniem i nocą, aby nikomu z was nie być ciężarem. Tak to wśród was głosiliśmy Ewangelię Bożą. Sami jesteście świadkami i Bóg także, jak bogobojnie, sprawiedliwie i nienagannie zachowaliśmy się pośród was wierzących. Przecież wiecie, że każdego z was, jak ojciec swe dzieci, prosiliśmy, zachęcaliśmy i zaklinaliśmy, abyście postępowali w sposób godny Boga.
który was wzywa do swego królestwa i chwały. Dlatego nieustannie dziękujemy Bogu, bo gdy przyjęliście Słowo Boże usłyszane od nas, przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jako to, czym jest naprawdę, jako Słowo Boga, który działa w was wierzących. Jeśli przyjmiemy Słowo Boże głoszone przez człowieka jak słowo, które jest głoszone przez Boga, to wszystko zacznie się zmieniać. Jeśli nie przyjmiemy tego słowa, to wszystko zacznie się zmieniać w drugą stronę. Wszystko zacznie się burzyć. Demon wykorzysta tę sytuację i zacznie ciebie zmieniać od środka. Wiele razy widziałem taką postępującą degradację człowieka. Człowiek usłyszał Słowo Boże, nie przyjął, odrzucił i za chwilę zaczął się zmieniać. Zaczęła się w nim złość potęgować, hejt, nie, nieprzyjaźń. Po prostu wyglądał, jakby, jakby przeszedł na drugą stronę. A jeszcze przed chwilą rozmawialiśmy w pokoju. Zaczął się zamykać, jakby schodził do czeluści. Tak się dzieje, kiedy Słowo Boże jest nieprzyjmowane, kiedy jest, przepraszam, odrzucane. A kiedy jest przyjmowane, to człowiek rozkwita jak piękny kwiat i rośnie, rośnie, rośnie i rośnie. W bólu, cierpieniu, ale rośnie, nieustannie rozwija się. Staje się coraz bardziej łagodny, coraz bardziej miłosierny, coraz bardziej pokojowo nastawiony do drugiego człowieka. Gniew odchodzi. Człowiek się całkowicie zmienia. Zmienia się charakter człowieka. Człowiek zaczyna panować nad swoim życiem. Bóg zaczyna błogosławić takiemu człowiekowi, bo Bóg jest z nim, bo człowiek przyjął słowo, takie małe, jak ziarenko gorczycy, i wtedy staje się wielkim drzewem, także ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. Inni mogą przyjąć od tego człowieka Królestwo Boże. Przyjmij Słowo Boże, szukaj Słowa Bożego. Codziennie rano, w nocy rozmyślaj nad tym Słowem, a będziesz szczęśliwy, jak to mówi pierwszy psalm. Jeśli nie, to będziesz bardzo nieszczęśliwy, ty i bliscy tobie, bo nie przyjąłeś, bo odrzuciłeś Słowo Boże. Przyjmij Słowo Boże, które jest głoszone przez człowieka. Przyjmij je jako te, które jest, jakby było głoszone przez samego Boga. A wtedy twoje życie zacznie się zmieniać. Wszystko zacznie się odmieniać. Amen. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.